Ale nie możemy tego bez słuchawek zrobić?
Dubajowy. A to będzie skomplikowane.
No dobra, czyli ja muszę puścić tak w tym.
Dobra. Dobra, to ja... Ty pierwsza dawaj.
Kurczę. Nie, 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 to ja puszczę w tym.
Dawaj ty... Nie, dawaj ty pierwsza.
Ale ja tak nie chcę, nie, bo ja się nie chcę tak sama.
Dobra, no to nie wiem, co zrobić.
To ja sobie wolę tak puścić i sobie słuchać tutaj i tu oglądać teledysk, to już trudno.
No dobra, lecimy, słuchajcie.
Nie chcę sama. Czekaj, czekaj chwilę, no ja muszę puścić. No, dobra.
Dobra, dzisiaj tylko chill.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić.
Okej, Kamuś.
Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill,
W życiu robię tak wiele, ciągle myślę co dalej. Dziś pogoda jak w LA, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dzwonię do moich ziomali, wpadajcie do mnie na balet. Niech wolno minie ten dzień, niech długa będzie ta noc. Szkoda mi czasu na sen, o nie, nie. Zanim nadejdzie jesień i wszystko pokryje mrok. Lato jest dla mnie jak tlen, ja wiem, wiem. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo
Słyszysz?
Słyszę, no słucham.
chciałem poczuć wolność w te dni. Poczuć wolność w te dni. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność we krwi. Poczuć wolność we krwi.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
I co, ciekawe?
No taka bardzo spokojna, taka sympatyczna.
Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Zazwyczaj latam furką, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko. Pogoda piękna niczym w Acapulco. Nieważne jaki plan na jutro, liczy się dziś. Nie myślę długo nad miejscówką, poważny skip. Mogę się dzisiaj bawić, nie mogę się dziś nudzić. Mogę się dzisiaj napić, mogę się nawet zgubić. Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy nocy, czy dnie, nieważne czy dobrze, czy źle. Oni tu są, byli, będą. Ekipa trzyma tempo. Mała wyrzuć niepewność i pokaż, że jesteś ze mną wciąż. Lubię, kiedy jesteś obok, proszę uwierz mi na słowo, choć tę
To jest ten moment, co był cały czas na TikToku.
No.
jedną noc.
Tylko że był z samochodem jakiś moment.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Wrzucany wszędzie.
Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill.
Się mnie spojrzałeś, co się stało?
Nad głowami unosi się dym.
Co się stało?
Dziś tylko chill, chill, chill.
Nic, bo jeszcze muzyka.
Lecę w górę jak dron, odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd.
No znowu, no alergia.
Bo żyję w ciągłym biegu, chyba czasami mam dość, więc wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post.
Mam nos nie droższy.
Po to by teraz mieć chill, chill, chill. Przez parę chwil, chwil, chwil. Życie jak film, film, film. Kiedy brakuje mi sił, może mam farta. To moja szczęśliwa karta, gdy nad głowami jest palma. Mini Mike to nasz barman, ze mną jest moja armia. A wokół tyle wrażeń, zapach Holandii czuć na Zanzibarze. Spójrz tylko na tę plażę, a potem popatrz na niebo i nie rezygnuj z marzeń. Teraz rozumiesz dlaczego.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill,
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić, tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić, tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć.
Koniec, drodzy Państwo.
Mm.
Ciekawie, ciekawie. Bardzo fajny refren. Bardzo fajny refren. I w końcu jest ten fragment, na który wszyscy z TikToka czekali.
Tak, to jest z TikToka właśnie.
No, no git, git.
Ja nawet nie wiedziałam, że to od Friza było. Nie wiem dlaczego.
No przecież tam był trąba w samochodzie.
A nie, ja po prostu samą muzykę słyszałam to. Wiesz? Nie wiem, jakoś tak, kurczę, no nie wiem.
No, fajnie.
Słyszałam tą muzykę, ten jakby ten fragment, ale nie z jakimś kawałkiem, no po prostu.
A Friz mówi na filmie, że dogrywali te sceny, te co są nocą.
Tak?
A wiesz czemu?
No.
Bo dostali deala z tym napojem.
<laughs> Tak?
No najbardziej takie...
Ale to prawie cały teledysk jest z tym. Przecież z tym nocnym.
No mówił na filmie, że dogrywali to.
Większość. Aha, chyba że ta jedna, tak? Czy tam wszędzie też był?
Nie,
Bo nie zwracałam aż tak uwagi na ten napój.
te wszystkie sceny dogrywali, mówił na filmie.
No to mówię, no to pół teledysku jest w tym nocnym.
Bo nagrali teledysk, a później dostali deala z tym napojem.
No to pół teledysku jakby.
Bo tutaj nigdzie nie ma tego napoju, to jeszcze nie wiedzieli, że jest jakiś deal.
Nie, no to zobacz też masz.
Karolina, chodzi tylko o te sceny nocne.
Co? No to tutaj też masz, no nocne, no.
No to o tym mówię, że tutaj też, więc przez cały teledysk się przewija to powiedzmy, no.
Dobra, zobacz, jakie są skrzynki? Takie drewniane.
No.
A tutaj jakie będą?
Też drewniane.
Takie same. Nie no, mówił, że to dogrywali, tak? Na filmie.
No to może dogrywali, ale pół teledysku.
Mówił czy nie?
Nie wiem, nie oglądałam aż tak.
No to dograli pół teledysku.
No to.
Mówił tak na filmie czy nie?
No to tyle. Nie wiem, bo nie oglądałam.
No właśnie, no to nie oglądałaś, to nie wiesz.
No ja tylko, ale ja nie powiedziałam, że nie, ja tylko stwierdziłam fakt. A ty nie wiem, dlaczego, kurczę, mnie za to besztasz, nie wiem.
Tak powiedział? Czy nie? Mówił. No.
No dobrze, no ale ja nie powiedziałam, że nie mówił, ja nie powiedziałam, że oni tego nie zrobi, tylko stwierdziłam fakt, że aż pół teledysku dograli.
No to dograli pół teledysku.
To jest tylko stwierdzenie faktu, a ty nie wiem, czemu się nad tym rozwodzisz. Tylko stwierdziłam fakt. Tak samo jak stwierdziłeś fakt, że on tak powiedział i ja tego nie podważam, bo nie tylko o tym.
Ostrożnie.
To jest piwo wojewódzkiego.
Cały czas się coś dzieje, dzieje się, dzieje.
Ktoś napisał. Tak?
A już nie wdrażajmy, nie wdrażajmy się w szczegóły.
To pokażę wam co. Dla nas to też jest lepsze, więc jak macie zamiar kupić
Tutaj o tym gadam.
miło i przyjemnie, idealnie, żeby pochillować i właśnie dlatego dziś o 18 pojawi się też na ekipie nowy teledysk, nasza nowa premiera nowej nutki, czyli ekipa Chill.
Słyszę. <laughs> Ta chwila, kiedy próbujesz mi coś pokazać, ale i tak tego nie słyszę, mogę sobie tylko zobaczyć.
Jak widzicie, jestem też w koszulce Chill. Zapraszam na ekipa.pl, tam można takie koszule dostać. Są to mega fajne, wygodne kroje.
Koszulę ekipa to nosi. Chill.
I oczywiście, jeśli jeszcze ktoś tego nie zrobił, kupujcie nasze preordery. To jest już nasz trzeci kawałek, a jeszcze będzie ich mnóstwo. Jeśli kupujecie w ogóle jakiegokolwiek artysty płyty, to zawsze róbcie to w preorderach, bo dla nich to jest zawsze lepsze. I dla nas to też jest lepsze, więc jak macie zamiar kupić płytę, zróbcie to koniecznie w preorderze. Najlepiej właśnie teraz. W opisie macie link albo tutaj zapraszam, bo ta płyta narobi dużo szumu. A teraz pokażę wam może troszeczkę taki backstage zrobienia właśnie chillu. W sensie tego teledysku. Ale stary, na tym Zanzibarze zimny jest piasek. Jezus. <laughs> Muszę dograć parę
Nie, nie, nie wierzę.
To jest tutaj.
Tako do teledysku i niestety w Polsce na Zanzibarze.
No nie wierzę, spojrzał się na mnie z takim jakby, no widzisz, no powiedział. Ta chwila, kiedy nie słyszałam nic.
No bo nagrywa odcinek w Polsce.
Ale Marek, rozumiesz, że tutaj śmieszność tej sytuacji, nie?
Pa, je banana.
Ale ty rozumiesz, o co mi chodzi w tym momencie. Ja tylko widzę to, jakie banana. Ty próbujesz mi pokazać to, co powiedział, tylko że ja no, nie umiem czytać z ruchu warg.